Cześć, słuchajcie, teraz będzie relacja na żywo. Jest godzina ósma rano i właśnie wjechała radośnie manieczka. Znaczy zasadniczo manieczka wjechała już wieczorkiem. Gdzieś w okolicach trzeciej nie spałam, to znaczy zazwyczaj nie śpię w sumie wieczorami, więc to nie jest jakaś zaskoczka. No ale tak, zasnąć się nie dało, niby się położyłam. No i dzieją się rzeczy. Mm, niby śpię, znaczy próbuję spać, ale tak naprawdę w ogóle mnie nie wyłączyło. I słyszałam w ogóle każdy dźwięk, co się dzieje w pokoju, co się dzieje u sąsiadów, co się dzieje gdziekolwiek. I jednocześnie niby teoretycznie spałam, a w praktyce mój mózg mielił całe po prostu setki procesów. Jeden za drugim, za drugim, za drugim, za drugim, za drugim. I co jest ciekawe, to nie jest tak jak we śnie, że, że macie takie wrażenie, mm, że coś się dzieje, pamiętacie, to budzicie się, potem nie pamiętacie. Tylko tak naprawdę pamiętam wszystkie te rzeczy, które mi się przewijały przez głowę. I mój mózg po prostu wygrzebał ze swoich odmętów pamięci muzykę do choreografii, po prostu jakąś, którą gdzieś kiedyś słyszałam. Całą playlistę mi po prostu odpalił i ta muzyka zasuwała w jakimś przyspieszonym tempie. Ja widziałam jakieś elementy choreografii. Bo jak wiecie, prowadzę zajęcia z tańca orientalnego i generalnie w ogóle to wszystko z jakichś kawałków składało się, pojawiły mi się w ogóle jakieś strategie marketingowe, które najlepsze jest do, tej, do tego momentu pamiętam. Jakieś teksty na ulotki, gdzie w ogóle nie byłam w stanie tego ogarnąć, żeby jakoś to ułożyć, a teraz nagle po prostu pff, teksty od początku mi się układają. Wrażenie jest po prostu niesamowite, bo mózg działa na takim odpaleniu, e, po prostu hiperkreatywność na maksa. E, <laughs> siedzę o tej porze i się po prostu cieszę jak głupi do sera. A ja zazwyczaj po prostu do dwunastej jestem nie do życia kompletnie. Załapałam piękny słowotok i po prostu od rana nadaję na jakimś tam ogromnym tempie, chodzę, gadam, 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 że załączyłby się słowotok yy, i gonitwa myśli. I tak ogólnie o tej porze ja roześmiana to jest naprawdę, uwierzcie mi, coś po prostu, że głowa eksploduje. I z jednej strony to jest tak, że nawet nie wiem, jak mam w dzienniczku nastroju zaznaczyć ten stan, bo on zasadniczo, należałoby powiedzieć, jest górkowy, więc w sumie jest taki naprawdę hiper dobry. Ale z drugiej strony ja tego stanu zajebiście nie lubię, dlatego że po pierwsze wiem, że za moment będę mieć zjazd. Poza tym wiem, że te wszystkie zarąbiste pomysły, które teraz mam, tak naprawdę nie do końca wiem, czy one są zarąbiste tak w praktyce. A poza tym nawet jeśli są, to za moment potem będę mieć problem z realizacją tego, bo, bo tego jest strasznie dużo i to jest strasznie fajne, jakby ja to wszystko chciałabym robić nagle.
E, no i w sumie to wszystko się zadziało tak wczoraj, dlatego że tych stresorów się nawarstwiało, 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 aż w końcu była ta przysłowiowa kropelka, pik, przelała czarę. No i po prostu faza zrobiła klik, przeskoczyła w górkę. Niby fajnie, niby dobrze, ale mówię, no za chwilę to będzie wyczerpywać bateryjki, także na ten moment chciałabym w sumie położyć się na chwilę i zasnąć. Nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie. Może wykorzystam ten czas na nadrobienie jakichś rzeczy. E, chociaż dobrze by było jednak nie popłynąć za wysoko. Strzeliłam sobie hydro, może uda mi się troszkę wyciszyć. Może nie. No, w każdym razie yy, chciałam powiedzieć, że tak to zabawnie wygląda. <laughs> Po prostu jak yy, ja w ogóle śmiejąca się ósmej rano, to jest jakiś, uwierzcie mi, hardcore totalny. E, powiem, mojemu facetowi głowa eksplodowała, jak to zobaczył, a ja cały czas do niego mówię, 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 w ogóle jakieś memy zaczęłam wyciągać, coś gadam do niego totalnie, on, on zamulony rano do pracy, ja gadam, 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 nawijam, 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 on w ogóle tak jest dziwko. E, no, także, także tak. Jest to, jest to śmieszny stan ogólnie, śmieszny, ale nie do końca mnie bawi. Dobra, żeby nie przedłużać, bo tak będę wam nawijać. Dobrze, że dzisiaj jakby poza tym, że, że mam dobry humor, to w sumie mam, mam wolny dzień, także mogę sobie odpocząć. I zobaczymy, co się będzie działo w ciągu najbliższych dni. Tak w ramach update'u chciałam tylko powiedzieć, że ten dołek po topiramacie zaczął mi w ogóle schodzić. I jakby się wyrównałam przez jakiś moment. I było tak w sensie tak, wiecie, znośnie, nie? Że nadal, nadal mnie gryzie deprecha, bo zasadniczo tak to było. Ale ten topiramat, no po prostu już przestał mnie tak wciskać w ziemię, właściwie odstawienie topiramatu przestało mnie wciskać w ziemię. I było tak jakby standardowo, taka u mnie deprecha, jak to, jak to jest zazwyczaj, bo jestem bardziej dołkowa, natomiast no teraz właśnie pojawiły się nowe stresory, obawiałam się, że pójdę w dół, ale de facto poszłam w górę. No i teraz siedzę i jem ciasteczka. <laughs> W sumie zaraz się pewnie czymś zajmę dalej. Dobra, kochani, yy, w tym momencie wam tego filmiku nie mam jak wrzucić, dlatego że jeszcze lecą mi wywiady z Edytką, które obiecałam wrzucić wcześniej. Natomiast yy, zobaczycie to sobie później, w każdym razie jest, yy, jest piątek, jakby kto pytał, <laughs> ten co był. Dobra, yy, bo to dzisiaj może nie mieć sensu, bo mówię, jest troszkę słowotoczku. Trzymajcie się, kochani, buziaki, pa!